O Boże, zrzuciłem petardy pod nogi sobie.
Mhm.
Dawno bardzo trudnego nie otwierałem, już dwa wytrychy zmarnowałem. O Boże. O, jak to? Dobra, działa. Otwarło się.
A co to jest? Tasak i jakiś tam... No pewnie, gryź mnie. No i główki nie ma. Zobaczymy, czy w wieży są zadania. Ta, w wieży jest. Ta, i teraz będą ci bliźniacy.
Są, dobra. Dobra, to idziemy do wieży?
No.
No, żebyśmy nie ciągnęli tylko fabuły.
Albo można też zrobić tak, że zrobi się filmiki, gdzie będą tylko fabuła i tylko poboczne misje.
A nie wiem, czy to coś zmienia przecież.
Nie, bo niektórzy nie chcą też oglądać, nie wiem, pobocznych misji, ich to nie interesuje.
Ale wiesz, że jak my nagrywamy wszystko razem, nie?
No.
To i tak potem przy cięciu to wyjdzie, że film musiał mieć jeden 10, drugi 5, 30 i różne tego typu, więc ja bym to raczej zrobił tak, no, że wszystkie misje.
No.
No i tak to fragmentami wyjdzie. No teraz zrobimy z 5 misji pobocznych, no to wyjdzie z 2 odcinki, nie?
Tak, gdzie on jest? A nie, to nie będą chyba jeszcze ci bliźniacy.
Jest tu jakiś ten Blake.
Jakieś zioła.
Chodź tu do Blake'a.
Zapasowe kula. A ble.
Zapasowe okulary.
Ej, widziałeś ten dom, którego unosi czerwony dym?
A dobra, to jest ten quest.
Jak ludzie Raisa to zobaczą, to się zlecą i zapukają mu do drzwi. Ktoś go musi ostrzec.
Jestem trochę zajęty, ale pomyślę o tym.
Możemy zrobić zapasowe okulary, bo to łatwe.
Tego typa tu.
I szybko się zrobi.
Wiem, wiem. On coś dla nas ma?
Wielkie dzięki.
A, zrzuty oddać można. Apteczki jakieś, pałka policyjna.
Naprawdę potrzebujemy wszystkiego.
Tu nie ma misji, nie? Tu są te zapasowe.
Cześć, znalazłem twoją kartkę na tablicy ogłoszeń.
Jesteś biegaczem? Świetnie. Ten debil Dawood usiadł w kantynie na moich okularach, a bez nich jestem ślepy jak kret. Jak mam pomagać Alfiemu, jak nic nie widzę? Mam w domu zapasową parę, to niedaleko stąd, tylko że wiesz, sam się tam nie dostanę.
Nie wiem.
Zabrać coś jeszcze, jak tam będę?
Serio? Zrobisz to dla mnie? Dzięki! No i oczywiście tak. Widzisz, chcemy założyć na dachu ogródek warzywny, żeby trochę podreperować stan zapasów żywności. Ale nikt nie ma pojęcia, jak się za to zabrać. Kiedyś na urodziny dostałem książkę o ogrodnictwie. Nigdy jej nie czytałem. Nosi tytuł Uprawa warzyw dla opornych.
To niezbyt udany prezent na urodziny.
Czy jakoś tak. Powinna być w biblioteczce, ale wiesz, może będziesz musiał jej poszukać.
<laughs> Coś jeszcze tu jest? Tego typa.
Co tego typa?
Bo że coś tam się pali. Przed chwilą wziąłem questa.
A, no.
Czekaj, zadania.
Masz na mapę zaznaczone. Bo tak pod zadaniach nie ma.
Wonne zioła to są?
Co?
Nie, a, nie ma.
Nie. To jest zaznaczone na mapie.
Gdzie ty jesteś?
I wtedy, no idę. Robić questa.
O tego idziesz questa robić? Nie, idziesz po to ogrodnictwo, coś tego typu.
Zapasowe okulary.
No. Ten, co się tam strzela, ty.
O, skrzynka tu jest, nie?
Biegnę.
Więc chodź tu.
O. Ej, bo strzelają do mnie.
Dobra, ja otwieram, a ty mnie bronisz. Już prawie i proszę bardzo. Co tu mamy?
Jak się naprawiało rzeczy?
O, syf.
O, R-ką, dobra.
Przytrzymaj R.
Co to za broń? 54 obrażenia.
O, zrzut. Gdzie?
Nie, tutaj wziąłem. Gdzie zrzut masz?
Ja tylko zrzut. No samolot słyszałem, ale nie widzę. Widziałem.
Boeing 777 leciał.
Tak.
Za nami.
Bliźniacze wieża, a. To ty idź tam, a ja pójdę zrobić tego questa.
Trzeba Gamoni wyjaśnić.
Ej, niedaleko przecież tutaj wody jest też rzut, czyli 3 zahaczymy. Pyk, pyk, schodzimy tędy, cyk.
Mówił o półce.
Jak znaleźć książkę? Coś wziąłem.
Sadź by jeść, czyli poradnik uprawiania warzyw dla ciepłych kluch. To ta.
<laughs> Najlepsze, że ja tego nie widzę, a słyszę. <laughs> Dobra, mam te rzeczy wzięte.
Czekaj, idę tam do ciebie. Ja mam sobie zaznaczoną na mapę, więc ty już możesz iść do wieży. I się po prostu tepnę do ciebie.
Można i tak.
A, i niedaleko wody jest zrzut, to sobie weź.
Jakie wody? O Bożeż ty mój, zablokowałem się. Mhm. Ugi bugi.
Kolejna kwarantanna.
Nową strefę kwarantanny. Na razie.
Robimy.
Na razie tego nie robimy.
Może w kolejnym odcinku jeszcze zrobimy.
No, bo nagrywamy wszystko pod rząd.
Czy jesteście zainteresowani?
Nagrywamy wszystko pod rząd i będziemy wiedzieć, w którym odcinku to zrobiliśmy.
<laughs> Haha.
Ale zostawcie łapkę w górę, to zrobimy to w następnym odcinku.
Albo nie zobaczymy. Nie, no jak chcecie, to napiszcie w komentarzu.
No i możemy coś takiego osobnego zrobić. <laughs> Czy ogólnie wiem, że jeszcze jest jakiś chyba nocny łowca, nie?
Night Hunter? No to jest PvP.
No. Jo, że razem tam jeden jest tym, że to można razem grać.
Jeden jest zombiakiem, a drugi jest tego. Surwem można powiedzieć, ocaleńcem.
No jeden was ten goni wszystkich tam, nie?
Jeden człowiek, drugi jest zombiakiem.
Rais i tak zabiera z nich wszystko.
Jest coś takiego, że albo tak, zombiak zabije tam ileś osób, albo ludzie zniszczą ileś tam gniazd.
No tu już jesteśmy.
Żyjesz?
No, no, no.
Już jesteś?
Nie, bo ten, umiejętności robiłem.
Masz moje okulary i do tego znalazłeś książkę. Świetnie. Dobry Boże, ależ te okulary brudne. Coś ty z nimi robił? Nie, nie, nieważne. To bez znaczenia. Proszę, weź przyjmij to za fatygę.
Co tu jest? No tu jest ta, ten, ale tu była gdzieś chyba taka...
To takie zadanie specjalne te, że nie wiem, masz ileś tam przeskoczyć zombiaków i tak dalej.
Hej, hej, spokojnie!
No co ty tu robisz, bałwanie głupi?
No to co, dalej robimy fabułę.
A tą chatę?
Jaką chatę?
No co się tam kopciło z niej?
A, bo mówiłem ci, że kwarantanny są różne. Jeden będzie na przykład...
Ale to nie kwarantanny, to ten typ, co mówił, zadanie mówił, że będą mieli problemy. Jak tu z chatą, ja tego nigdy nie robiłem. Że typowi się z chaty coś kopci czy coś. Może przyciągnąć ludzi rejsa.
Nie wiem, o czym ty mówisz.
Na odcinku zobaczysz, z kim gadałem. O, jakieś rzeczy.
Jak oczywiście obejrzę. Co?
Jak oczywiście obejrzysz, no. To będzie trochę... Tak za 3-4 tygodnie te odcinki będą.
O!
Bo do przodu tyle.
No tyle do przodu to panie.
Tu już chyba tak z trzeci myślę. Zależy po ile będę dzielił też, bo jak wyjdzie, wiesz. Nie wiadomo ile też minut wyjdzie i tak będę musiał porównać.
O, sprinter. Dawaj.
Ej, bo... Podniosłem? Nie podniosłem.
No musimy iść.
Czekaj, bo... O nie, podniosłem z niego.
A jak tędy pójdziemy, to jest ten zrzut. Nie zrzut. Jaki zrzut? Furgonetka.
I radiowóz.
Ty, coś białego tu jest.
Białego mówisz? Czy chodzi ci o ser?
Mhm. Tak.
Czekaj, czy... Co? Nie, no chyba był jakiś ser, który biały.
O jest. No twaróg. Biały ser.
Nie, o ser feta. Nie, ser feta? Nie wiem, <laughs> nie wiem co my... O, za pierwszym razem.
No tam.
Czasami mogę mówić głupoty.
Nie ma problemu. No wypie.
Jak ktoś by był zdezorientowany, no to... No to mówi się trudno.
Nie pobiegłeś do tunelu? Do tunelu pobiegłeś?
No, furgonetka tu jest. Tu dwie.
Tylko że mnie tu pół armii goni. Bardzo trudne, no to powiem ci, że...
No, no prawie to otworzyłem.
Dobra, ja ci może będę osłaniał.
A co, otworzyłeś już, czy nie?
Nie.
A. Teraz to mi nie chce w ogóle otworzyć. Nie, dobra, ja się podaję z tym. Pójdę do drugiego. O, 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 o. Dobra. Pierwsze otworzone. Skradziono kosztowności, tasak rzeźniczy.
Amunicja do pistoletu. A, pistolet sam. Pistolety można posprzedawać potem.
No, broń palna, a jak...
Ej, no czemu mi nie rzuciło? No i z KP straciłem jak debil.
O, i druga już otwarta. Co tu mamy? Kij i jakieś ulepszenie do broni.
Młotek Kowalski.
Dobra.
Czemu tu coś zaznaczyłeś?
Co? A, tędy drogę, bo nie zaznaczyłeś tego zadania. Tylko dalej jest kwarantanna.
No, poczekaj. Mów szybciej.
Za pierwszym razem. I doskonały łom.
Co ty tu dałeś?
Weź sobie.
Amunicja i pistolet. Kolejny pistolet, którego nie mogę rozmontować, więc pamiętaj, żeby...
Sprzedawaj po prostu później.
Tak, żebym sprzedał to potem. Więc zamknę może.
A.
Nic nie można otworzyć.
Chodź. Zamknąłeś tam drzwi?
Dzień dobry. Jo. Bon appetit.
XD.
Karim, w życiu czegoś takiego nie widziałem. Wielki, nadęty, zarażony właśnie eksplodował.
Czekaj, bo tu są skrzyneczki.
Purchawami. Nasi chłopcy używają ich do zabijania innych zarażonych. Strzel do nich, wszystko w promieniu 3 metrów.
No, boomery. Za pierwszym razem skrzyneczka otwarta.
Widzisz sobie?
Zachowaj dystans, a wszystko będzie w porządku.
Dobra.
A co z kurierem? Był tam?
Nikogo tam nie było. Same zombiaki.
Dobra, musisz więc chyba iść prosto do wioski. Szukaj gościa, który nazywa się Gursel.
Alkohol. Wytrych.
O, tutaj jak wyjdziemy, to też będzie furgonetka i te boomery całe. Czy nie?
Tu już było?
No, furgonetka.
Tu jest skrzynka kolejna. Chłopie, ile ja tu rzeczy do rozmontowywania. Zaraz przestanę w ogóle zbierać. No ale to się przydaje ogólnie. Więc no. Więc no, czekaj, na fotelu się muszę poprawić.
A, gdzie?
Godzina 14 już nagrania.
Ja cię tego! Nie mogę tego tworzyć.
Łotego.
No, gdzie tu jest? O, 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 już było, już było. W lewo, tak.
Ej, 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 no.
O, o, o.
Gin, kurna.
Ja. Tyle wytrychów poszło już. Nie.
<laughs> Problemy Santa Clausa.
Tak, jak zapytacie w komentarzach, gdzie są prezenty, to odpowiedź jest taka, że nie ma. W tym roku akurat.
Świąt nie będzie.
No niestety renifery stwierdziły, że nie będą latać.
To frajery. <laughs> Nie będą latać.
I siedzę sobie.
Tak. One mobilnie, on po prostu w tym roku kurierami po prostu wszystko wysyłał. Urlop sobie wziął. Także no. Co nie? Urlop sobie wziąłeś.
No. Amunicję i jakieś badziewie.
Wzmocniony łom. Dobra, idziemy.
No w tym roku tutaj, jak oglądacie Lego Extreme, bardzo polecam ten kanał. Lepsze znajdziecie na polskim YouTubie.
<laughs>
No oczywiście oprócz Piotrka, Niemca.pl.
Tak, tutaj. Już brak miejsca w ekwipunku na alkohol, ty. Czekaj, bo ja tu się...
Nie da się tak.
No ja nie wiem, jak się nie da. Ale mi tu pisze brak miejsca w ekwipunku.
Masz To pewnie elektrolit, a nie alkohol. A elektrolit to syf. Więc nawet tego nie bierz.
Biegnę, tato.
No, jeszcze widzicie, że Niemiec śpie.
<laughs> Trzeba się tam uspokoić.
Widać po jego zachowaniu.
Halo, Karim, dotarłem do wioski, ale tam jest cała pieprzona horda zarażonych.
Dobra, pierwszy, drugi.
Ten, co tam ciśnie ich, ty.
Fuck, no i zdycham już.
Trzeba zamknąć bramę, zanim więcej śmierdzieli tu wejdzie.
Albo nie? A, bo to normalne, dlatego.
Zamknąłeś bramę?
Nie, jest otwarta ciągle. Ole poleci.
Otwarta jest? Zamknąłeś przecież. Oczyść osadę. Halo, puk, puk. Nie tu.
Halo? Jest tam kto?
Siedź cicho. Może sobie pójdzie.
Jest tam kto? Mam odebrać coś dla Raisa.
O.
Co ty tam idziesz od razu? Puk, puk, trzeba było.
Losowo sobie tam poszłem.
Ta no.
Hej, jest tam kto?
Już to widzę.
Ciszej tam! Ściągniesz potwory.
Pozbyłem się ich, ale lepiej wzmocnijcie bramę, zanim przylezie ich więcej.
Pozbyłeś się? Kompletnie?
Jesteś Gursel? Przysłał mnie Rais.
A, ty robisz dla Raisa. Coś czułem, że to zbyt pięknie wygląda.
Już dość zabraliście. Już więcej nie damy. Firkin, powiedz mu.
Ayla, proszę, już lepiej ja z nim pogadam.
Tak nas nie można traktować. Firkin, skopię ten twój zad. Dalej, Firkin, lej go w łeb.
Miły Bóg! Kurczę, nie chcę kłopotów, ale płaciłem już w tym miesiącu.
Typ na strzała i ma nas lać, nie?
Niedługo nic już nie będę miał.
To zupełnie nie mój problem. Rais ma dostać pieniądze. Jak nie, tobie i twojej kobiecie może stać się krzywda.
W dupie mam twoje groźby. Skop mu zad, Firkin!
Weź, daj spokój, Ayla! Dobra, masz, nic więcej nie mam.
Prawdziwy facet by mu dokopał.
Nie będę przeszkadzał. Masz chyba większe problemy niż brak pieniędzy.
Problemy Najmana ma tak zwane.
Dobra, Karim, mam kasę od Gursela. Nienawidzę się teraz, ale kasę mam.
Odraza do siebie zanika z czasem. Została
Jakieś pomysły, jak zarażeni sforsowali ogrodzenie?
Domysły? Ja doskonale wiem, jak się przedostali. Ten idiota w masce przepiłował skobel.
O kim mówisz?
Nazywają go człowiekiem w masce. Mieszka na zewnątrz. Jest chory na umyśle i cały czas nosi maskę gazową. Uważa, że dzięki temu jest bezpieczny.
Jesteś pewien, że to był on?
Jeden strażnik widział, jak przecinał skobel, a potem uciekał. Ktoś musi coś zrobić z tym facetem.
Śledzimy, nie? Trzymaj te, aby śledzić. Idziemy tu.
Ty, jesteśmy koło mostu.
To jest ten. Most. Brandenburski, tak z bramą od razu.
Nie, czekaj, czekaj, to jakoś się nazywali to w grze most. Ale nie wiem, żarowany? Coś... Nie, nie żarowane. Ogniste płomienie? Mur? Coś takiego chyba?
Ogniste płomienie, Asek szaleje. Nie zrymowałeś. Aj, tu nie podejdę, tu trzeba schodami.
Trzeba schodami. Prawdziwy gracz nie potrzebuje schodów, tylko ślizgu.
Ten, co ich tam kurna strzela.
Dawać nagrodę.
To są te typki, tak? Bugi, bugi, chłopaki, kasa.
Co dostałem?
Weź proszę.
No hajs dostałem.
A ten? No ten nic nie dał. No, no, no. Oni we dwóch sobie z nimi nie poradzili?
We trzech.
Łatwe, czekaj, ambulansa trzeba otworzyć.
Jak? Jakim ty?
No i dwie apteczki, ty. Ale beka.
Pyk, jeden, drugi. Kolejna bezpieczna strefa.
Fajna dubeltówka, kurna, dwa naboje tylko w dubeltówce. Ty, ja tu.
No i dobrze, że robi się <clears throat> ciemno. Więcej expa. Ale chyba na normalnym szybciej mija noc niż na, nie wiem, innych levelach. O.
Ej, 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 ej.
Dasz radę. Ja nie otworzę. No, Piotrek, zawiodłeś mnie. Prawie to otworzyłem.
Będę całe życie ci dupy osłaniał.
O, otworzyłem. Proszę dubeltówkę? Nie, tylko jakaś skradziona i prymitywna.
Czekaj, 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 czekaj. Dobra, musimy iść i komuś to sprzedać te rzeczy. Ej. Spokój się.
Ja bym se chęcią naboje kupił.
No właśnie, ciemno się robi.
Czyli więcej expa. Ale długo jest dzień w tej grze.
No bardzo, nie? Z godzinę myślę. Był.
A no, ale noc jest krótka bardzo.
No, noc była krótka.
Stój, ani kroku dalej. Szakur dzisiaj nie chce gości.
Gdyby Szakur nie chciał gości, Szakur nie uszkodziłby płotu w wiosce rybackiej.
Co? O czym ty mówisz? To nie był Szakur, to był człowiek w masce.
To ty jesteś człowiekiem w masce.
Ja? Zwariowałeś. Dlaczego tak myślisz?
<laughs>
Bo nosisz maskę przeciwgazową.
Ktoś cię nabrał, kolego.
Debilu.
Ten ktoś się podszywa. Specjalnie zakłada maskę, żeby wyglądać tak jak ja. Żebyś potem był zły na Szakura. Ale Szakur wie, kto to zrobił. Szakur widział go bez maski.
Więc twierdzisz, że to był ktoś przebrany za ciebie?
Ja patrzyłem zza skał. On nie widział Szakura, ale Szakur widział jego.
Niech Szakur lepiej mi powie, kto to był.
Nie, <laughs> moje informacje są zbyt cenne. Jeśli chcesz wiedzieć to, co wie Szakur, musisz najpierw coś dla niego zrobić. Wtedy ci powiem.
Ja się z tobą nie targuję.
Oczywiście, że nie. Szakur mówi, co masz robić, a ty słuchasz. Teraz słuchaj Szakura.
A czego dokładnie Szakur chce?
Tu zaraz jest jezioro. Worek z moimi skarbami wypadł z łodzi i leży na dnie. Musisz być jak ryba i popłynąć, żeby wydobyć go dla mnie. Idź, przynieś.
Jak do psa. Ja bym go zabił, nie wiem jak ty. Możemy go zabić? Masz szczęście. Halo?
Na szczęście.
Santa Claus, idziemy.
Chwilę, no ty idź, idź, idź. Ja tylko coś zrobię. O kurde, ale teraz broń mam dowaloną.
Pokczampy, widzowie. No co pamiętam, to gdzieś przy tych skałach było chyba, nie?
Koło łodzi. To łatwo to znaleźć, więc...
W jakiej łodzi? Nie ty łódź widzisz.
No co, w Polsce nie ma łodzi?
A, tam, dobra. Ja wracam do tego sfela.
No, a ten już od razu, już obraża ludzi.
No bo on nas obraził, ty chłopie, jak on się do nas odzywał.
Widać, że Niemiec nie szanuje widzów.
Jak nie szanuję człowieku.
Nie szanujesz, on jest swoim widzem.
Mam twoją torbę. Nie umiesz sam jej wyłowić?
Aha, to może i tak.
Szakur nie umie pływać. Daj najpierw worek. Potem powiem, kto się pod Szakura podszywa.
W porządku.
Okej, Shakur, powiedz mi, co widziałeś.
Najpierw podszywacz wymyka się z wioski. Jest bardzo cicho, jak prawdziwy szpieg. Potem nakłada maskę na głowę. Potem podkrada się z powrotem do bramy. Ale już głośno, żeby go strażnicy zauważyli. Potem przecina skobel i ucieka.
Rozpoznałeś go?
Jak dla mnie to jakiś wariat. Zupełnie nie jak Shakur.
Ale czy wiesz, kto to był?
Owszem, to jeden z rybaków. Ten, który przebiera się za Shakura.
Jasne. Sprawdzę to. Z ciekawości, Shakur, co było w torbie?
Powietrze. Moje czyste powietrze. Teraz znów mogę oddychać.
Co za ty. Dobra, idziemy z powrotem do tych strażników. Tego strażnika, przepraszam. Jeden jest.
No ja mam patelnię.
Kurna, szybko przechodzimy, nie ma to tamto.
Czuję się jak w TF-ie. Jeszcze ten piękny dźwięk. O, bum bum zrobi.
Dobra.
Wiecie, co robić, chłopaki. Zasuwajcie do najbliższego schronienia, żeby przeczekać do rana. To ostatnie ostrzeżenie przed nocą.
Nas ostrzegają. Gdzie ty, Asek, jesteś? Eo, eo.
Eo. Zaraz tam będę u ciebie.
Leno, paleno. Dobra, myślę, że to zrobimy i będziemy kończyć, co?
Ma, można, jak najbardziej.
Półtorej godziny to dużo. Wyszło.
Ile? Ile wyszło?
Półtorej godziny.
O. No, czyli na 3 tygodnie.
Zleciało, nie? Gdzieś, no, tak po 30 minut to na 3 tygodnie mamy. Na 4 w miesiącu wychodzą to.
Patrzcie widzowie, jaki to jest, patrzcie, jaki to jest youtuber. Macie już na przyszły tego tygodnie odcinki z Dying Lighta.
Tak, spodziewam się, że możemy to nagrać przez całe ferie. Po prostu nagramy całą serię.
Ile osób ma klucz do tej bramy?
<laughs>
Tylko kilka.
<laughs>
Potem do lica będziemy publikować.
Tom, Gursel i Musa.
Dzięki.
Dobra. Ten jest chyba bardziej podejrzany, nie?
Co mogę dla ciebie zrobić, Crane?
Uszkodziłeś bramę, Gursel. Wpuściłeś zarażonych do wioski.
Ja? To był ten wariat w masce. Strażnik go widział.
Ktoś inny widział ciebie.
Kto? Gdzie on jest? Pokaż mi.
Jest jeszcze ta maska, którą znalazłem u ciebie.
No dobra, ale co niby miałem zrobić? Mieszkańcy nie chcą się opłacać Raisowi, a Rais robi się już niecierpliwy. Dlatego cię tu wysłał, prawda?
Pozwoliłeś, by zaatakowali twoich ludzi?
Musiałem jakoś przekonać ludzi, że potrzebują ochrony Raisa. No i plan zdał egzamin, więc o co ci cholera chodzi?
Bo Musa chce ukatrupić człowieka w masce.
I to ma być problem?
Tak, upewnij się, że tego nie zrobi, bo będziesz musiał wyjaśnić, czemu wpuściłeś zarażonych do wioski.
Dobra, dobra, pogadam z Musą i strażnikiem.
Dobra. Z Musą musimy porozmawiać. Musa, Musa.
Załatwione. Człowiek w masce nie będzie już wam przeszkadzał.
Zająłeś się nim?
Nie, to nie było konieczne.
Po tym, co zrobił?
Może ci się to nie podobać, ale mordowanie ludzi to grubsza sprawa. Jeśli uznasz, że tak nie jest, to będziemy mieli do pogadania.
Nie ma sprawy, <laughs> się tylko wściekłem. Nie krzywdzę ludzi bez powodu. Dzięki, że z nim pogadałeś.
No dobra, także myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. W odcinkach był dzisiaj ze mną, tak, mistrz.
No. Odcinka.
Nagroda jakaś była.
Mikołaj.
Tak, był dzisiaj ze mną Santa Claus Asek. Pożegnaj się.
A.
Bajo jajo krzyknij.
No cześć.
No, cześć.
Jakby to powiedział Klocu.
Także to by było na tyle. Trzymajcie się, na razie, cześć. Pa, pa.